Więc dojechałem do mojej ulubionej miejscówki. Niestety wiedziałem, że prawdopodobnie będzie zajęta przez wędkarzy albo wędkarza. Nie myliłem się, koleś się rozwalił tam, kurde, na całej powierzchni. Zerwała się ogromna wichura. Ja jestem akurat od tej strony zasłonięty, nie czuję tu wiatru, ale zobaczcie te fale. Jak prawdziwy komandos rozbiłem się tutaj niedaleko. Oby nas ten deszcz jednak ominął, oby nas ominęła ta no nieciekawa w sumie pogoda, chociaż muszę przyznać, że jest bardzo ciepło, około 30 stopni. Tak więc nawet gdyby spadł deszcz, to powiem szczerze, że będzie to pewne wyzwolenie termiczne, powietrze się nieco ochłodzi, ale będzie bardziej rześkie, natomiast mam nadzieję, że nie będzie cały czas lało. Na razie w ogóle nie leje, pogoda zdaje się być gdzieś tam, a to centrum dowodzenia, czyli tarpik. No a pod tarpikiem wykoszona trawa. I okazało się, że świetnie się do tego nadaje właśnie piła ogrodowa. Też takie poniekąd narzędzie prawdziwego, że tak powiem, też bushcraftowca, czy też po prostu ogrodnika. No, w każdym razie fajnie się tym karczuje pokrzywy, więc zabieram się do dzieła, udoskonalając tutaj ten mały poletko pod biwak po prostu. Wciąż pada deszcz, ale zrobiła się piękna tęcza. A wygląda coraz bardziej spektakularnie. Pada cały czas, ale jest ciepło, jest po prostu mega. Że się przejdę po prostu gdzieś tu wzdłuż brzegu. Mam, prezydent też ma patyk, też mnie stać na patyk. Idziemy poszukać jakiegoś miejsca wzdłuż brzegu. Mam nadzieję, że... Słuchajcie, no wygląda przebogato ta tęcza. Powiedziałbym, że kurczę, wygląda tu normalnie momentami jak w tropikach. Takie szerokie rozlewisko Amazonki. Tu moje obozowisko. I trzeba przyznać, że wygląda to epicko. Na razie pada deszcz, fryzura mi się nieco zburzy, ale przecież <laughs> takie rzeczy są, że tak powiem, no, normalne, że się fryzury bulą, nie? Bulą się od wody.
Niebo się zajebiście rozchmurzyło. <clears throat> Widać tam już góry, Beskid Śląski. Także w sumie nie było żadnej ulewy. Pogoda tylko trochę nastraszyła. Jak to pogoda zawsze, nie? Trochę nastraszy, coś tam pogrzmi. Wczoraj było grubo, trochę pospolało, trzaskało piorunami, tak jakby Perun najadł się czegoś niestrawnego. <laughs> Ja lubię burzę. Tak więc dzisiaj liczę, że po prostu będzie spokojny wieczór, spokojna noc. No i jeszcze piękniejszy poranek, na co liczę najbardziej. Wiecie, kawusia, szum fal, żaden szum za kamicą. Powiem dzień dobry, dzień dobry. Chociaż w zasadzie już jest godzina wpół do jedenastej. Siedziałem do 4 rano. Ognisko się wypaliło samo, więc nie było sensu go nawet gasić. Kąpiele w nocy nago o 4 nad ranem w przepięknie czystej i ciepłej wodzie to jest po prostu majstersztyk. To za to warto ginąć. No, mam tutaj kolegę gołębia, który, że tak powiem, cały czas sobie tutaj swobodnie spaceruje. Jest leniwie. Jest taki autentyczny, leniwy chill. Nie ma ludzi. Tam jest tylko jedno auto. Ze względu na to, że ja się tu pojawiłem, no to część ludzi, która tu przyszła, no to stwierdziła, no dobra, zajęte, to idziemy. Więc fajnie, że sobie po prostu poszli i zostawili mnie tu samego w tym świętym spokoju. Co do wody nad tym fantastycznym jeziorkiem. Ja nie wiem, czy to widać, czy to kamera złapie, ale No woda jest po prostu mega czysta. No jest piaskowo, muliste. Fajnie się nawet po nim chodzi, tylko najlepiej jak się ma jakieś buciorki do tego takiego specjalnego właśnie wędrowania w powodzie, czy po wodzie, w wodzie. <laughs> Po wodzie to inny koleś łaził i miał trochę inne szczewiki. No, także no dzisiaj cały dzień po prostu hamaczkowanie, książka, no i jutro przed południem mam zamiar się zebrać do chaty. Woda jest na tyle czysta, że pływają tu sobie swobodnie ryby. Przy brzegu, o, kolejna ławica. Nie wiem, czy to się da sfilmować od strony wody. Że jak wejdę do tej wody, to prawdopodobnie popitają. Uciekną. Odpłyną. Jeżeli ufać meteorologom, czeka mnie tutaj potężna burza. Słychać ją tam w tle, gdzieś tam odległa jest, ale już te pomruki są słyszalne. Na razie się nie zapowiada w ogóle, nawet nie ma ciemnych chmur czy coś takiego. Jest po prostu piękna letnia pogoda.
No cóż, cały czas jest upał. Pogoda jest cały czas rewelacyjna. Kąpanka są tu od czasu do czasu. Tak powiem, słodzić organizm. Widoczki po prostu są też, że tak pozwolę zauważyć, mają charakter epicki. A to się ceni podczas takiego samotnego, że tak powiem, wiem, siedzenia, kiedy po prostu siedzi. Przeczytałem książkę, znaczy przeczytałem, no czytam cały czas. No ale powiem szczerze, że tak kurde, no już bym gdzieś ruszył, już bym coś zrobił. No to kurczę, tak plaszyć dupę cały czas, no to też tak średnio. Ale obiecałem sobie, że po prostu wytrzymam te 2 dni nie robiąc nic i tylko i wyłącznie będę po prostu chłonął przyrodę. No ale jak się okazuje, no to do pewnego momentu można chłonąć, no a potem to jeszcze jakby jakieś towarzystwo było tutaj ciekawe, no to fajne, można siedzieć jeszcze dłużej nawet. No ale ponieważ za fajne towarzystwo robię ja sam, więc muszę sobie to jakoś ogarnąć, prawda? A przed nami tak zwane golden hour, czyli piękny zachód słońca. Mniej więcej golden hour określany jest jako godzina przed zachodem słońca, więc wtedy jest idealne światło dla portretów, dla krajobrazów, dla architektury. Odwiedził mnie tu jeden rowerzysta, chyba też miał jakąś nadzieję, że coś sobie tutaj pokima, ale mówi, że pojedzie gdzie indziej. No i tyle, że przez cały dzień a nikogo nie było, towarzyszy mi tylko śpiew ptaków, szum fal. No i taka pamiątka mi zostanie na zimowe wieczory. Jedna z tej części pamiątek, które są charakterystyczne właśnie do... Jest lato, piękna pogoda, słońce.
Jestem zachwycony. No nic, trzeba będzie powoli rozpalać ognisko, posiedzieć przy ogniu, porozważać sens życia, podjąć jakieś plany na przyszły rok. No i mamy poranek niedzielny. Całkiem przyjemny, chociaż chłodny. Myślałem, że będzie trochę cieplej. No ale jest poranek, także zawsze jest trochę chłodniejszy. Piękny świt. I widać go, bo jest oczywiście zasłonięty drzewami, ale wyłania się tam to owe piękne słoneczko. Dzisiaj ma być podobna pewnie temperatura około 30 stopni. No, tymczasem, że tak powiem, zabierałem się za robienie kawy, spakowanie się, no i powrót na łono ze mnie natury, codzienności. Miło, fajnie spędzony czas. Na pewno nieraz tu jeszcze wrócę. Wypocząłem, naładowałem aku. Te przynajmniej się nie palą. Ewentualnie ja po naładowaniu mogę się palić do roboty. <laughs> Co najwyżej. Aby nie przedłużać tego monologu. No, to tyle. Czas na śniadanie przed wyjazdem. Szef kuchni poleca dzisiaj zupa. Zobaczmy, co jest w lodówce. Czy też w naszej spiżarni. Zaglądamy, zaglądamy, proszę bardzo. Mamy chleb. Co? Bigosik, ale ja przyrządzę go na swój sposób. Dobrze, i teraz jeszcze mamy do wyboru zupy. Co my tu mamy? Pomidorowa z natką pietruszki. Czad. No to tyle. Ale w sumie wpasuje się to w te kulinaria, nie? Bo to też pomidorowe, tam też jest dodany przecier. Wszystko jakby się zgadza, nie?
Mamy wszystko, gaz się kończy niestety, więc trzeba będzie trochę kombinować, będą buchały płomienie. Zabieram się za gotowanie. Tak się dzieje niestety, jak się kończy gaz, to te jego resztki w postaci płynnej wpadają właśnie pod palnik. No i sobie to tak bucha, dlatego trzeba uważać w takiej sytuacji. Przesunięcie tego tak, żeby nie buchały te płomienie, no to niestety powoduje to momentalnie odcięcie gazu, więc będzie musiało to aż do samego wykończenia się tak sobie buchać, dlatego dobrze jest pamiętać o tym, by nie było to w pobliżu jakiegokolwiek szybko, łatwopalnego materiału. A za mną przepiękny wschód słońca. Chociaż w zasadzie to taki wschód, tak, no jest godzina 8 rano, że dalej wschód. Najważniejsze, pamiętajcie, zawsze, absolutnie, bezapelacyjnie, nigdy niczego po sobie nie zostawiamy. Co najwyżej porządek. A jeżeli jesteśmy w miejscu, w którym się normalnie biwakuje, to możemy zostawić troszeczkę drewna ludziom. Mi też zostawiono drewno, więc ja też zostawiam. Nie było mi potrzebne i wypalanie go do końca po prostu byłoby idiotyczne. No i zupełnie niepotrzebne. Także ktoś będzie się cieszył z tego drewna, jak tutaj sobie przyjedzie. Wszystkie śmieci oczywiście zabieramy ze sobą, wyrzucamy je do odpowiednich pojemników. No nic, warto wracać do takich miejsc, warto je szanować, warto o nie dbać. No i najważniejsze też jedną z tych ważnych rzeczy jest, jeżeli już tu jesteśmy, to starajmy się unikać głośnej muzyki, głośnych rozmów, spożywania nadmiernie alkoholu oczywiście. Jeżeli już robimy jakąś latrynę czy coś, to najlepiej w takim miejscu, gdzie na pewno nikt tam nie będzie chodził, nie będzie próbował robić w tym miejscu czegokolwiek. Lepiej by było wykopać jakiś dołek, a po wszystkim oczywiście to wszystko ładnie zasypać. Im mniej po sobie zostawimy, tym będzie lepiej. Czy po prostu gości takich miejsc. To tyle. Wracam do tej ekstremalnej kuchni. No i się zrobiła. Teraz będziemy musieli dodać do tego odrobinę bigosu i wyjdzie taka, słuchajcie, pomidorowa kapuśniak. <laughs> Człowiek wszystko zeżre normalnie, jak jest głodny. No akurat tutaj nie wrzucam jakiegoś, kurde, z papy dachowej, ani majtek starej baby, więc to po prostu wszystko jadalne. Tylko że będzie, że tak powiem, wszystko w jednym. Tak, taka potrawa jednogarnkowa. <laughs> Strasznie mi przykro, że muszę jechać. Pięknie tu jest. Ten poranek jest niesamowity, bo jest niesamowicie cicho. A tam wiadomo, gdzieś tam z oddali jadą samochody. Ale najlepsze jest jezioro, jest po prostu płaskie, prawie żadnej fali, więc wygląda po prostu epicko. W tle te góry takie lekko zamglone. I ta woda, słuchajcie, jest tak ciepła, że można włazić do niej bez rozgrzewania się. Po prostu wchodzisz, kąpiesz się. Wymarzłem nad Bałtykiem, więc po prostu to jest dla mnie sanatorium. Dzisiaj pogoda też dopisuje absolutnie. Ten niedzielny poranek jest zdecydowanie, zdecydowanie najlepszy. Sobotni był taki trochę jakby, nie wiem, takie miałem wrażenie takiej dynamiki. A dziś jest tak po prostu leniwie i spokojnie, że...
Niewątpliwie rynek w Pszczynie jest w zasadzie, można powiedzieć, perłą w koronie górnośląskich rynków. Jest jeden z najpiękniejszych moim zdaniem. Posiada całą masę fajnych atrakcji tutaj, łącznie z tym pałacem. No i przed wspaniałym rynkiem oczywiście z urokliwymi małymi uliczkami. Warto tu zajechać dla tych, którzy tu nie byli, a ci, którzy byli dawno, jak najbardziej znów powinni się tu pojawić.